Witam Was na moim kanale, z tej strony Krzysztof Wojczal. Dzisiaj powiemy sobie o tym, dlaczego mówi się w przestrzeni publicznej, w dyskursie dotyczącym polityki międzynarodowej, że Republika Federalna Niemiec siedzi niejako okrakiem na płocie. Ale zanim do tego dojdziemy, chwila na reklamę. Trzecia dekada, świat dziś i za 10 lat. Książka, która niebawem, myślę, że gdzieś w połowie wiosny ukaże się i będzie ją można zamówić w przedsprzedaży. Natomiast wracając do tematu, o co chodzi generalnie z tym, że Niemcy nie potrafią zdecydować, czy nie potrafią wybrać którejś ze stron zmagających się stron w układzie międzynarodowym, w globalnym układzie międzynarodowym, czyli w trójkącie tak naprawdę pomiędzy Stanami Zjednoczonymi, Chinami a Unią Europejską. Oczywiście Niemcy reprezentują czy kierują niejako Unią Europejską i mówi się, że Niemcy nie mogą zdecydować się, czy handlować z Chinami, czy też jednak pozostać zależnym od Stanów Zjednoczonych, a jeszcze przecież Niemcy próbują dogadać się i to nie powinno dziwić z uwagi na importowane surowce z Rosją. Także Niemcy siedzą okrakiem na płocie, a w szczegółach wygląda to w ten sposób, że będę się teraz opierał o dane z 2019 roku, czyli sprzed pandemii, czyli to jest taki obraz, jaki moglibyśmy uzyskać po dojściu niejako gospodarki do siebie. I daje to pewien obraz, jak w normalnych, powiedzmy, warunkach gospodarka niemiecka czy handel niemiecki powinien rzeczywiście jakie osiągać wolumeny i jaka powinna być struktura importu i eksportu. Otóż w 2019 roku cały handel, zarówno import, jak i eksport, stanowiły mniej więcej blisko 80% niemieckiego PKB. 80% to jest w zasadzie gospodarka niemiecka żyje, obraca się, funkcjonuje na handlu. Oczywiście to jest ogólnikowe stwierdzenie, no bo tutaj trzeba wejść głębiej. Chodzi też o przemysł, który wytwarza produkty, które są następnie eksportowane, które podbijają rynki zagraniczne. Natomiast to pokazuje, jak Niemcy zależni są od szlaków handlowych, od właśnie zniesienia na przykład granic celnych, jak w Unii Europejskiej, od umów handlowych, no i przede wszystkim od sił, które gwarantują niejako bezpieczeństwo szlaków handlowych, morskich przede wszystkim, szlaków handlowych i to bezpieczeństwo oczywiście zależy od Stanów Zjednoczonych. Sam eksport niemiecki składa się na 40% rocznego PKB, jeśli chodzi o niemiecką gospodarkę. Także ten eksport jest niezwykle, niezwykle ważny dla Niemiec i stanowił zresztą nawet potrafił stanowić większy procent w przeszłości, natomiast troszeczkę Niemcy tutaj jakby obniżyli udział eksportów w udziale w PKB. Natomiast istotnym jest to, na kim Niemcy zarabiają w tym handlu. I w 2019 roku najwięcej zysków Niemcy osiągnęli w handlu ze Stanami Zjednoczonymi. To był największy zysk, czyli już jakby po odjęciu, taki netto, zysk netto, czyli podjęciu wartości eksportu od wartości eksportu, wartość importu, zyskali na czysto około 67 miliardów dolarów, co było wynikiem najlepszym. Następnie najlepiej zarobili na handlu z Francją i na trzecim miejscu z Wielką Brytanią. Także to pokazuje, że dla Niemców najważniejszy jest rynek Unii Europejskiej jako całość i Stany Zjednoczone, bo na tym najwięcej zarabiają. O dziwo w handlu z Chinami w 2019 roku Niemcy osiągnęli największy deficyt handlowy, który wyniósł 16 miliardów dolarów, więc nie jest tak dobrze. Oczywiście w 2016 bodaj roku Niemcy jako jedyne państwo Europy potrafiło osiągnąć dodatni bilans handlowy z Chinami, natomiast Chińczycy szybko skorygowali tą niekorzystną dla nich tendencję. Także tak to wygląda jakby w bezpośrednich liczbach. Tutaj jakby widocznym jest, że jednak Amerykanie mają dużo większe wpływy i tak naprawdę oni finansują Niemców. Są tutaj konsumentem finansującym, a Niemcy muszą się liczyć ze zdaniem amerykańskim, co było widać za Donalda Trumpa, kiedy ten nakładał cła na przykład na stal i aluminium, co uderzyło właśnie głównie w Niemcy. Także na tej płaszczyźnie warto sobie zdawać sprawę z tej zależności od USA. Oczywiście mówiłem to w innym nagraniu, Niemcy są też zależni w pewien sposób od Chin, z tym, że Tej zależności nie widać tak konkretnie w tych statystykach, takich gusowskich nazwijmy to, z tegoż względu, że niemieckie firmy, niemieckie koncerny zarabiają bardzo dużo, ale na miejscu w Chinach, to znaczy mając tam fabryki, mając tam produkcję, posiadając w Chinach produkcję, tam jakby sprzedają samochody niemieckie na rynek chiński, czyli w zasadzie niemieckie samochody pochodzące, wyprodukowane w Chinach, sprzedawane są w Chinach, co ma konsekwencje takie, że podatki odprowadzane są w Chinach z odzysku, pracownicy to są Chińczycy w tych fabrykach oczywiście i fabryki te muszą jakoś w jakiś sposób próbować transferować ten kapitał, ten zysk do Niemiec, co często jest utrudnione albo ograniczone. W związku z tym gospodarka Niemiec jako taka, jako gospodarka państwa nie zyskuje tak dużo, jak na przykład zyskiwałaby na eksporcie do Chin, czyli wyprodukowane produkty na terenie Niemiec czy na terenie tutaj Unii Europejskiej przez niemieckie fabryki, które by były eksportowane do Chin. Taki eksport dawałby więcej zysków dla niemieckiej gospodarki niż sprzedawanie niemieckich samochodów wyprodukowanych w Chinach na rynku chińskim. Oczywiście niemieckie marki samochodowe podbiły rynek chiński, najwięcej sprzedają samochodów, mają największy udział w rynku samochodowym chińskim i no, tutaj są niekwestionowanym liderem. Najwięcej też jakby Chińczycy dają najwięcej zarobić tym firmom. Tutaj w 2019 roku chińskie koncerny sprzedały łącznie 24,5 miliona samochodów w Chinach, natomiast dla porównania w Stanach Zjednoczonych ta sprzedaż wyniosła niemieckich samochodów 17 milionów, także już jest duża różnica. Z tym, że tak jak mówię, z tymi chińskimi samochodami, znaczy z niemieckimi samochodami produkowanymi w Chinach jest taki problem, że fabryka czy producent, który sprzedał taki produkt w Chinach, wyprodukowany w Chinach, musi ten zysk jakoś przetransferować do Niemiec. Żeby go przetransferować, on oczywiście zarabia w juanach, więc no nie może sobie wypłacić w bankomacie w Berlinie taki sprzedawca, bardzo to upraszczając, tych zysków osiągniętych w Chinach, tylko musi oczywiście sprzedać juany i zakupić euro. A żeby sprzedać juany i zakupić euro, trzeba znaleźć kogoś, kto chce sprzedać euro i kupić juany. I takim kimś są oczywiście Chińczycy, którzy eksportują i zarabiają w Unii Europejskiej, czyli otrzymują zapłatę w euro. W związku z tym tak naprawdę wielkość transferu środków z Chin do Niemiec mniej więcej musi odpowiadać w teorii wielkości chińskich zarobków osiągniętych w Unii Europejskiej. Czyli tak naprawdę to jest gra o sumie zerowej, bo im więcej Chińczycy zarobią w Unii Europejskiej, tym łatwiej będzie wymienić juana na euro i w związku z tym Chińczycy będą transferować sobie swoje zyski z Unii Europejskiej do Chin, natomiast Niemcy będą transferować z Chin do Niemiec. Oczywiście tam to jest mocno upraszczając te kwestie walutowe, bo tam tak naprawdę jeszcze banki centralne między sobą zaciągają wierzytelności po to, żeby na przykład móc dokonać przewalutowania dla tych podmiotów, które chcą dokonać tego przewalutowania. Natomiast generalnie rzecz biorąc, do tego to się to właśnie sprowadza, czyli tak naprawdę poprzez osiąganie zysków w Chinach Niemcy ograniczają swoje straty wynikające z udziału Chińczyków w rynku europejskim, bo gdyby Chińczyków nie było w Unii, no z uwagi na wysokie cła, brak porozumień handlowych itd., itd., to tak naprawdę Niemcy podbijaliby jeszcze bardziej rynek europejski i zarabialiby tutaj więcej. Natomiast przez to, że Chińczycy tutaj weszli, no to Niemcy zarabiają oczywiście na rynku europejskim odpowiednio mniej, z uwagi na to, że Chińczycy jakby tą część, ten kawałek tortu jakby wydzielili dla siebie. Natomiast Niemcy transferują tę część tych zysków, które osiągnęli Chińczycy z Chin, transferują do Niemiec właśnie w postaci zysków ze sprzedanych samochodów, które były wyprodukowane w Chinach. No to tak mówię w koło Macieju, ale nie wiem, czy to jest dobrze zrozumiałe. Mam nadzieję, że jest. I generalnie rzecz biorąc, dla Niemiec jako takich te zyski oczywiście nie są takie duże dla gospodarki. Ja nie mówię dla koncernów. Oczywiście koncerny tutaj zyskują bardzo dużo, ale zysk koncernu niemieckiego samochodowego to nie równa się zysk dla gospodarki czy dla państwa niemieckiego, zwłaszcza pod względami politycznymi. Ponieważ na tym, że Niemcy nie, bo Chińczycy tak naprawdę pompują pieniądze z Unii Europejskiej całe jako całość, tak? Czy zwłaszcza ze strefy euro, bo tutaj mówię o strefie euro konkretnie, czyli pompują pieniądze z Włoch, z Hiszpanii, czyli tak naprawdę gospodarki tych państw, czy producenci z tych państw tracą na tym, że obecna jest u nich na rynku konkurencja z Chin. Czyli Chińczycy wypompowują z całej strefy euro pieniądze, natomiast te pieniądze, które później wracają do Unii Europejskiej, a w zasadzie konkretnie do Niemiec, właśnie wracają do Niemiec, bo tylko Niemcy zarabiają na Chińczykach tak naprawdę, więc Niemcy niejako poprzez Chiny wypompowują pieniądze z innych gospodarek ze strefy euro. Mogliby oczywiście to robić bezpośrednio i w sumie robią to, ale w większym stopniu mogliby to robić bezpośrednio, gdyby Chińczyków tutaj w Europie nie było. Także jakby tak to w ten sposób wygląda, czyli ta zależność Niemiec od Chińczyków jest, ale ona nie jest tak duża, jakby się mogło wydawać i te zyski nie są tak duże, jakby to wynikało z liczb i zysków osiąganych przez niemieckie firmy na terenie Chińskiej Republiki Ludowej. I tutaj już możemy dojść do kwestii porozumienia wynegocjowanego przez Merkel i Macrona z porozumienia inwestycyjnego z Chinami, które tak naprawdę ma pozwolić i umożliwić niemieckim i oczywiście w każdym innym tak naprawdę firmom z Unii Europejskiej, no ale Niemcy tutaj tak naprawdę najwięcej zyskują, bo oni rzeczywiście podbijają ten rynek chiński jako jedni z nielicznych. I ta umowa ma umożliwić tym markom niemieckim jeszcze większy rozwój, jeszcze większe inwestycje w Chinach, przy jednoczesnym zyskaniu takiego bezpieczeństwa prawnego i tego, że tutaj władze chińskie nie będą biły niemieckich producentów czy zagranicznych producentów po głowie, a mogą to robić i już takie presje były wywierane na niemieckie firmy. Także to porozumienie oczywiście będzie działało na korzyść niemieckich producentów, którzy mają swoje fabryki w Chinach. Oczywiście wpuszczanie Chińczyków do Europy będzie uderzało w gospodarki wszystkich innych członków Unii Europejskiej, ponieważ nikt nie jest w stanie sobie poradzić z konkurencją chińską, oprócz Niemiec. I więc nikt nie jest w stanie jakby odzyskiwać tych utraconych euro na swoim rynku poprzez przetransferowanie kapitału zarobionego w Chinach. Niemcy to tutaj robią w największej skali i oni są w stanie to jakoś to odzyskać, te pieniądze wypompowywane z całej strefy euro. Natomiast, tak jak mówię, w kwestiach politycznych to prowadzi do rozbicia jedności Unii Europejskiej, do uderzenia w interesy gospodarcze innych państw europejskich, w związku z czym niemiecki projekt zacieśniania więzów w Unii Europejskiej jest zagrożony, polityczny. W związku z, tylko i wyłącznie z tego powodu, że władze z Berlina postrzegają interes swoich firm niemieckich czy koncernów jako równoznaczny z interesem państwowym niemieckim, a tak nie jest. Więc warto jakby o tym pamiętać. Niemcy są też tutaj zależni od, tak jak już mówiłem, od Stanów Zjednoczonych, zależni są od Chińczyków i są <laughs> również zależni od Rosjan, ponieważ niemiecka gospodarka importuje aż 70% zapotrzebowania surowców do zaspokojenia swojego zapotrzebowania energetycznego. Oczywiście nie mówię tutaj tylko o prądzie elektrycznym, ale na przykład o energii, która zasila przemysł, fabryki itd., itd. Także na przykład maszyny jakieś, tak, no to do tego potrzeba paliwa, żeby to jakoś działało. W związku z tym, że importują aż 70% surowców i trzeba to rozdzielić, że tak naprawdę to jeśli chodzi o gaz i ropę naftową, które stanowią większość, jeśli chodzi o te surowce, które są importowane, to gaz i ropa naftowa praktycznie niemalże w 100% są importowane, ponieważ Niemcy nie posiadają swoich surowców energetycznych, przy czym 1/3 ropy naftowej importują z Rosji, podobnie jest z gazem, także są Niemcy bardzo mocno uzależnieni właśnie od rosyjskich surowców, które dają tak naprawdę im przewagę na rynkach eksportowych, na rynkach w zakresie sprzedaży swoich produktów, ponieważ tanie surowce energetyczne z Rosji, wynegocjowane tanie ceny pozwalają obniżyć oczywiście koszty produkcji, czyli to wpływa na końcową cenę produktu i jego konkurencyjność na rynku. Wiadomo, że im produkt tańszy, tym lepiej się sprzedaje i tym może lepiej konkurować z innymi produktami z innych państw. Także Niemcy są takim geoekonomicznym narkomanem, który jest uzależniony od handlu, od gospodarek, od handlu ze Stanami Zjednoczonymi, od handlu z Chinami, od surowców z Rosją i są też uzależnieni od Unii Europejskiej jako całości, ponieważ to jest ich największy jako całość rynek zbytu. Także to właśnie kryje się mniej więcej w dużym skrócie pod pojęciem, pod określeniem, że Niemcy siedzą na płocie okrakiem i boją się podjąć decyzję, po której stronie mają wylądować, ponieważ z każdą ze stron handlują, współpracują, od każdej ze stron są bardzo mocno zależni i porzucenie jakiegokolwiek kierunku będzie ich drogo kosztować. Dlatego nie chcą się decydować na wsparcie żadnej ze stron, czy to USA, czy Chin, czy też Rosji i starają się manewrować. Natomiast Amerykanie, im się kończy czas, nie są zależni w ogóle od Niemiec. W zasadzie mogliby kompletnie się od Niemiec odciąć, co bardzo bolałoby Niemców, a niespecjalnie bolałoby Amerykanów. W związku z czym będą Amerykanie naciskać i to jest dla nas dobra informacja, bo mówiliście, że ten ostatni filmik był dołujący, że nic nie możemy, nie jesteśmy w stanie, jesteśmy słabi i tak dalej, i tak dalej, więc jakby jesteśmy uzależnieni oczywiście od okazji zewnętrznych, ale taka okazja się nadarza, ponieważ przez to, że Niemcy są podatni na naciski ze strony Waszyngtonu, to w mojej ocenie zostaną podporządkowani Amerykanom Co będzie oczywiście z korzyścią też dla nas, ponieważ będą musieli grać pod interesy amerykańskie, które są zbieżne w pewnych kwestiach, jak właśnie w kwestii bezpieczeństwa na pomoście bałtycko-czarnomorskim. Będą zależni od Stanów Zjednoczonych. Stany Zjednoczone mają zbieżne interesy z nami, więc my będziemy na tym korzystać. W takim dużym skrócie telegraficznym. Także tak to mniej więcej wygląda. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do kolejnych nagrań. Do zobaczenia i do usłyszenia.